Cześć, dzisiaj pokażę Wam najlepszy sposób na sidechain. Intro. WESPRZYJ MNIE na patronite.pl. Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Self Made Tips. Kłaniam się niezwykle nisko. Dzisiaj pokażę Wam najlepszy w mojej opinii sposób na sidechain dowolnego sygnału tak naprawdę. I pokażę Wam też wady i zalety poszczególnych sposobów. Zatem przejdźmy do tego i omówmy to sobie na spokojnie. W pierwszej kolejności zwróćmy uwagę na to, czym w ogóle jest sidechaining. Sidechaining to jest pojęcie najczęściej odnoszące się do kompresowania dźwięku w momencie, kiedy wybrzmiewa inny dźwięk. Są mniej lub bardziej skomplikowane rodzaje tego sidechainu. Dzisiaj sobie przez parę z nich przejdziemy, natomiast najważniejsze jest to, że sidechaining najczęściej wywoływany jest przez, czy doktrynalnie, podstawowo domyślnie wywoływany jest przez kompresję, tak? Tutaj mamy ustawiony kompresor, który kompresuje ścieżkę basu w momencie, kiedy uderza stopa. Tak jak widzimy, w momencie, kiedy mamy uderzenie stopy, to bas faktycznie jest tutaj lekko przyciszany. To jednak nie daje nam pełnej kontroli nad sygnałem i w pewnym sensie ogranicza nasze możliwości. Kolejnym sposobem, który daje już FL Studio, jest wtyczka Gross Beat i mamy tutaj preset, który pozwala nam sidechainingować, że tak powiem, sygnał. Tyle tylko, że dzieje się to z poziomu wtyczki i ten akurat preset, jeżeli chcielibyśmy na przykład ułożyć inny pattern stopy, jeżeli mielibyśmy uderzenia w innych miejscach, on zupełnie przestaje działać. Musielibyśmy zmieniać ustawienia przebiegu zmian w sygnale, a to musielibyśmy robić do każdego taktu osobno, więc nie miałoby to większego sensu. Kolejna opcja to jest automatyzacja parametru volume. Ja to preferuję robić we wtyczce Fruity Balance. Tłumaczyłem już w jednym z odcinków poprzednich, dlaczego tak jest, więc możemy sobie to zautomatyzować na ten przykład i w tym momencie tutaj pojawi nam się ścieżka, którą możemy na przykład sobie skrócić w ten sposób, no i spróbować pokombinować z naszym sidechainem, prawda? Czyli załóżmy, że chcemy, żeby to było coś takiego. No i teraz możemy sobie to pokopiować, wiadomo. Tak jak słyszymy, sygnał faktycznie się przycisza i to jest fajne w momencie, kiedy mamy do czynienia z basem, natomiast jeżeli mielibyśmy do czynienia z inną ścieżką, która też może na przykład kolidować ze stopą w tym wypadku, taką jak ja tutaj mam, czyli jest to pad, akordy i on też wybrzmiewa w niższych rejestrach, takich, które są dosyć istotne, kluczowe dla kicka, to wchodzi nam możliwość kolejna, czyli sidechaining wyłącznie poszczególnych częstotliwości. Pokazywałem to w jednym z odcinków, jak to zrobić z użyciem Fruity Peak Controllera, ale wydaje mi się, że ta metoda, którą pokażę Wam dzisiaj, jest ciekawsza, więc od razu do niej przejdźmy, bez setupowania tego całego łańcucha. Ta metoda jest niejako udoskonaloną kombinacją tego, co robiliśmy wcześniej. Otóż, moi drodzy, w przypadku dźwięków, które powiedzmy mogą kolidować z brzmieniem, które chcemy uwypuklić poprzez sidechain, ale niekoniecznie są basem, warto zastosować taką formę sidechainu, która nie będzie sprawiać, że ten dźwięk będzie kompletnie znikał w jakimś sensie z miksu na określoną chwilę, tylko stworzyć coś, co będzie nam pozwalało zatrzymać to brzmienie, a pozbyć się z niego tylko częstotliwości, które kolidują nam z kickiem. Ja w tym momencie do tego użyję wtyczki Frequency Splitter, którą omawialiśmy w poprzednim odcinku. Przełączmy się może tak, powiedzmy, że mniej więcej do takiego zakresu chcemy pracować. I teraz, moi drodzy, będziemy starali się pozbywać z pada wyłącznie tych częstotliwości, które nam nie odpowiadają. Natomiast nie będziemy korzystać do tego z Fruity Peak Controllera, tylko, moi drodzy, zrobimy po prostu automatyzację i podobnie tak jak wcześniej zrobiliśmy z basem, setupujemy sobie przebieg naszego sidechainu, tak? No i powiedzmy, że mamy to gotowe, w ten sposób chcemy, żeby nasz sidechain wyglądał. I teraz zamiast kopiować to tak, jak robiliśmy to wcześniej, w ten sposób, to możemy to zrobić zupełnie inaczej, całkowicie usuwając w ogóle ten pattern, może nie, ten klip automatyzacji. W związku z tym, moi drodzy, żeby wam pokazać, na czym to polega, musimy sobie wyjaśnić jeszcze, dlaczego jest to istotne i dlaczego jest to przydatne. Otóż w momencie, kiedy mielibyśmy ustawiać ten konkretny klip automatyzacji w konkretnych miejscach uderzenia kicka, to za każdym razem, jeżeli mielibyśmy ten pattern uderzenia kicka zmieniać lub zmieniać cokolwiek w aranżacji w tym zakresie, to musielibyśmy wszystkie te klipy automatyzacji, które odpowiadają za ściszanie częstotliwości podczas wybrzmiewania kicka, przesuwać i również reorganizować. I tutaj z pomocą przychodzi trik jakże prosty i jakże skuteczny, moi drodzy. Mianowicie zapominamy zupełnie w tym momencie o playliście i przechodzimy sobie na Channel Rack, bo to będzie nas interesować. I teraz w momencie, jeżeli mamy taki pattern i na przykład chcemy sobie pozmieniać jakiś pattern stopy, to każdy system 4x4, ustawianie tego całego przebiegu sidechainu automatyzacji na playliście zaczyna się gubić, bo wtedy w zgodzie z tym, co zaprogramowaliśmy w nowej ścieżce kicka, musimy przeorganizować nasze automatyzacje, ale nie musimy tego robić, jak się okazuje, bo możemy po prostu kliknąć Ctrl-C, zaznaczając ścieżkę kicka, tak jak ja to zrobiłem teraz, podświetlamy na zielono, Ctrl-C i Ctrl-V w tym miejscu. I teraz przy każdym uderzeniu stopy będzie wyzwalana automatyzacja na frequency splitterze. Jeśli z jakiegoś względu uznamy, że nasza automatyzacja wymaga poprawy lub chcemy, żeby brzmiała inaczej, możemy to oczywiście poprawić w oknie edycji. No tak jak widzicie, działa.
Wystarczy tylko stworzyć sobie pattern z kickiem, na którym będziemy mieli też osobną ścieżkę automatyzacji, za każdym razem traktować je zbiorczo albo ewentualnie zrobić sobie jeszcze do tego, żeby nie kopiować za każdym razem. Wystarczy tylko zrobić sobie osobny pattern z kickiem, na którym będziemy jeszcze mieli automatyzację i w ten sposób będziemy mogli jedno z drugim łączyć za każdym razem po prostu krótkimi skrótami klawiszowymi Ctrl-C, Ctrl-V, a jeżeli będziemy chcieli zmienić automatyzację, no to też nie stanowi to większego problemu, prawda? Także to tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się ciepło i cześć.
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.